A potem, po trzeciej epoce lodowcowej, nadszedł czas... Czas... Yy... Czy ktoś tu ma rozdział czwarty?
Dobre wieści, wy małe szkodniki. Nareszcie dostarczono nowe, wspaniałe podręczniki do historii. A wy, małe robaki, macie je zabrać do domu i swoim rodzicom pokazać. Przekonają się, że dyrektor Żarłok nie wydaje funduszy przeznaczonych na pomoce szkolne, kupując sobie stół bilardowy i ekspres do cappuccino. Ktoś wygadał. Muszę je zwrócić i odzyskać fundusze.
O, dlaczego to my, nauczyciele, zawsze musimy tak strasznie cierpieć, tylko dlatego, by te smarkacze zdobyły wykształcenie?
Niech się pani nie martwi, droga koleżanko. Oni też będą cierpieć. <laughs> Zdobyłem największe, najcięższe i najnudniejsze podręczniki, jakie tylko istnieją.
To ich nauczy.
<laughs>
O, o. Ej, Jakub!
To Jakub, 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 Jakub. To Jakub, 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 Jakub. Jakub, Jakub, Jakub.
Jakub, Jakub i duch.
W szesnastym stuleciu Hmm.
Uczysz się po nocach, synu?
O, tak. Uaa. Mam na piątek referat z historii. Mój ulubiony kanadyjski odkrywca. I muszę go wygłosić ustnie.
A, to podwójna męczarnia. Autorowi tej książki płacili chyba od kilograma.
Albo od słowa.
Hm, wygląda mi na usypiacz. To wstyd, że autorzy nie potrafią trochę podkręcić historii.
Historii to niemożliwe.
Historia to nie tylko daty i fakty.
Tutaj tak to wygląda.
Historia dotyczy głównie ludzi, a większość osób wartych zapamiętania miała całkiem ciekawe charaktery. Wiesz co? Mam pomysł na kolejną przygodę do mojej książki. Niesamowity Ronald spotyka Sir Johna McDonalda.
Niezłe.
Zacznę od znalezienia Sir Johna zamarzniętego w lodzie na dnie kanału Rideau. Prześpij się trochę, synu.
Tylko dokończę ten rozdział. Dobranoc.
Dobranoc.
Uaa. W szesnastym stu... Uaa.
Dzieciaki, pora wstawać.
Hmm. A, a, już rano. A! Bardzo śmieszne.
Nie zrobiliśmy tego.
Nie zrobiliśmy tego.
Słyszałem to już wiele razy.
Ech, to nie w porządku. Rusz się, Jakub, i pomóż nam.
No.
Przestańcie, nie umiem wytrzeć mleka, to go nie rozlewam.
A poza tym mam własny krzyż do dźwigania. A, a!
O, byłbym zapomniał. To odciąży trochę twoje plecy, choć pewnie nie głowę.
Uch. Dzięki, tato.
Haha, przyznaję, że jak dotąd był to ich najbardziej pomysłowy psikus.
Nie wiem, jak to wszystko przestawili, nie budząc mnie.
Pewnie spałeś jak suseł.
To był cwany numer, Skali, ale następnym razem włącz mnie do akcji. Stanowimy zespół.
A ja myślałam, że to była twoja robota, Mulder.
Jeśli ty tego nie zrobiłaś...
I ty nie zrobiłeś.
O, o!
Ej!
Jeju.
Kanadyjski odkrywca, autor Jakub. Noe? Emma? To, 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 to duch! To duch!
O, moja głowa!
Przepraszam, mama ciągle mi powtarza, żebym nie zostawiał deski byle gdzie.
Vraiment, powinieneś słuchać swojej matki, to mądra kobieta.
A ty jesteś...
Jestem, znaczy byłem, Claude Latuk, najszybszy leśny piechur, jaki kiedykolwiek przemierzał świat. <laughs>
To ty jesteś traperem, dopiero co o was czytałem.
Spotkanie mnie to niezły zaszczyt, co nie?
Tak, ale dlaczego przenosisz moje meble?
No wiesz, na cmentarzu jest mnóstwo miejsca, żeby rozprostować nogi, ale tutaj, tak szczerze, to nie za wiele dla nas obu.
Dla nas obu? Chcesz żyć tutaj? Na moim strychu?
Mais oui, e, no, nie będzie to prawdziwe życie, ponieważ jak wiesz, <laughs> oczywiście ja nie żyję, ale wiesz, zamierzam tu zostać, co nie?
Czyli będziesz mnie nawiedzał?
<laughs> Nie, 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 nie. Zostaniemy tymi, no, współlokatorami.
Duch współlokator? Fajnie!
Uuu, te ranne ptaszki tak hałasują, że umarłego by obudziły. I udało im się. <laughs> I tak zostałem pierwszym śmiałkiem, który pokonał bystrzynę tuż ponad wodospadem Niagara. Wiele razy walczyłem z krwiożerczym niedźwiedziem grizzly. Hehe, żeby walka była fair, zawsze wkładałem niedźwiedzie łapy.
<laughs> Jej, Claude, ty musisz być sławny. Pewnie jesteś w moim podręczniku.
Po co się uczyć z nudnej książki do historii, kiedy twój współlokator sam jest historią?
To jest super! Napiszę referat o tobie. Opowiedz mi o sobie wszystko.
No więc zbudowałem Fort Latuk nad brzegiem rzeki Latuk, która wypływa z jeziora Latuk. Jakieś trzy czy pięć kilometrów powyżej wodospadu. E, Latuk, no, na górze Latuk. Jak widzisz, Claude Latuk odkrywał i odkrywał, i odkrywał, i odkrywał.
Nie było rzeki, której by nie przepłynął, bystrzyny, której by nie pokonał, góry, na którą by się nie wspiął, lasu, którego by nie przeszedł. I tak mój ulubiony kanadyjski odkrywca, Claude Latouk, odkrył prawie całą Kanadę zupełnie sam.
Claude Latouk, co za nonsens!
Ale, ale...
Wyssałeś to z palca!
Nie, nieprawda!
Wymyśliłeś to!
Nie, wcale nie, to...
Klituś Bajduś, mam rację, bo w odróżnieniu od ciebie, Jakubie, Jakubie, przeczytałam od deski do deski cały ten nudny podręcznik do historii. Na wypadek, gdyby taki cwaniak jak ty próbował mnie podstępnie przechytrzyć.
Nie!
Jej!
A kiedy stopniał lód, jak na dłoni ukazał się pierwszy premier Kanady.
Historia to fakty, a nie fikcja. Historia to fakty, a nie fikcja. Historia to fakty, a nie fikcja.
No dobra, niech ci będzie. Ej, przepraszam za to, że oblałem ją wodą. Ale zdenerwowałem się, że ta kwaśna pikla tak się na ciebie wściekła. Twoja opowieść była magnifique, szczególnie ten kawałek o mojej walce z tym, z grizzly.
Wszystko zmyśliłeś!
No, może dodałem to i owo. Dobra, może i sporo, ale była to wzruszająca opowieść, co nie?
A jak kwaśna pikla się wzruszyła. I teraz pisze zyliard zdań.
Jakub jest zły na Kloda, co nie?
Tak! Ech, wiesz, ja myślałem, że się przyjaźnimy.
Mój Jakubie, jasne, że się przyjaźnimy.
Przyjaciele mówią sobie prawdę. Kim był Claude Latouk?
A nie mogę powiedzieć.
Jasne, że możesz. Nie obchodzi mnie, czy jesteś sławny.
Nie, Jakubie. Żegnaj, mon ami.
Nie, nie odchodź! Czekaj! Tato, szukam informacji o Claudzie Latouk.
Klodzie jak?
Latouk. Latouk.
Czy on wynalazł toczek?
Nie, to był francuski traper.
O, praca domowa z historii. Hm. Latouk. Pierwsze słyszę. Zajmij się Radissonem i de Groseriersem.
Nie, ja chcę wiedzieć coś o Claudzie. On chyba wcale nie był sławny, ale no, to mój przyjaciel.
O, kapuję, synu. Tyle się już naczytałem o Sir Johnie, że myślę o nim jako bardzo bliskim przyjacielu. <laughs> To fajny chłop. Mógłbym z nim pograć w pokera, pogadać, poznać całą prawdę z pierwszej ręki.
Hmm. I tak właśnie zrobię.
Naprawdę? No, to nara. <laughs> Wyobraźnię odziedziczył po ojcu.
Claude, Claude!
A! Uch. A to kto? A to kto?
Ty lepiej uważaj, łatwo tu wpaść na ducha.
Albo na dwa.
Boisz się, co nie?
Nie, sam szukam jednego ducha. Nazywa się Claude Latouk. Claude Latouk.
Uuu, nie mówisz chyba o Klodzie Fajtłapie Latuk.
Tak, to znaczy nie wolno go przezywać.
Ale to prawda, w lesie ja i Pierre byliśmy traperami, a Claude Fajtłapa nas utrapił.
<laughs> To było niezłe.
Przestańcie! Claude to mój przyjaciel!
Uuu, mały jest, ale ma ikrę, co nie?
No, ale miał niefarta, że spotkał Claude'a Fajtłapę. To samo, co zrobił z nami, mógł też zrobić z nim.
Co się stało? Co?
Claude Latouk nas zrujnował!
Byliśmy jego przyjaciółmi, jak ty.
Ciężko pracowaliśmy we trzech. Mieliśmy najlepszą faktorię w całej Kanadzie.
Ale pewnej nocy przy pełni księżyca Claude... <laughs> Nie! To okropne, nie!
<laughs> Jak mógł nam to zrobić?
A co on zrobił? A co on zrobił? Chcę wiedzieć!
Nie! To zbyt straszne, by o tym mówić.
Nie zrobiłby nic złego! Pogadam z nim! Powie mi! To mój kumpel! Kumpel! A! A! To faktoria!
Qu'est-ce que c'est? Kto tam jest?
To Claude, zanim zamienił się w ducha.
Halo? Pierre? Medard! Skończyliście obchód wszystkich sideł? Ostatni raz ostrzegam! Nie będzie nikt okradał moich przyjaciół, ani Claude'a Latuka! O, a, o, u, e, a, u, u, u.
Claude, nic ci nie... Jej, na czym on się pośliznął? Pachnie jak... Łoś!
O nie!
Co ja zrobiłem? Podpaliłem naszą faktorię.
Nie, to nie byłeś ty, to łoś! Łoś rzucił latarnią.
Cała nasza ciężka praca, nasz dorobek na nic. Ja chyba tego nie przeżyję. To koniec.
Claude, to nie twoja wina! O! A! O! A! A! Huh? Claude tego nie zrobił, nie zrobił tego, to nie jego wina!
To bardzo miłe, Jakubie, ale wszystko, co mówią Pierre i Medard, jest prawdą. Kiedy pośliznąłem się na e, kupce, latarnia poleciała. Gdy moi kumple wrócili, ujrzeli, jak faktoria płonie niczym pochodnia i już wiedzieli, jak narozrabiałem.
Ale nie widzieli, co się stało.
Tak, wyszli zrobić obchód sideł, no i tego.
Ty też nie widziałeś, bo spadłeś z urwiska.
Skąd to możesz wiedzieć?
Zaczęło się od tego, że usłyszałeś hałas w krzakach i wyszedłeś na dwór. I tak faktoria zajęła się ogniem.
To łoś? Łoś podpalił? Nie Claude?
A niech mnie jeżozwierz pogłaszcze.
Mnie także, ale Pierre, możemy wierzyć temu maluchowi?
No jasne, Medard. On ma ikrę, co nie?
Dzięki tobie, Jakubie, Jakubie, mój dwukrotny przyjacielu, Claude Fajtłapa to już historia. <laughs> No dobra, może Claude jest jeszcze trochę fajtłapą. <laughs>
Już chyba nie chcesz nawiedzać mojego domu.
Bardzo chciałbym z tobą mieszkać, ale wolę zostać z kumplami. I za to dziękuję ci jeszcze raz, Jakubie.
Od tego są przyjaciele. No, chyba już pójdę.
Au revoir, Jakub. Wpadnij kiedyś z wizytą, co?
Sprzedamy ci kilka historyjek.
Jasne.
Do widzenia, przyjacielu!
Do widzenia, Claude!
Kubusiu, co to za opowieści o duchu w twoim pokoju?
Już go nie ma. Wyprowadził się. Podaj syrop klonowy, podaj syrop.
Jeśli chcesz go zatrzymać, musisz najpierw spytać mamę.
Nie mam nic przeciwko.
Jeśli będzie ostatni do łazienki.
Duchy nie chodzą do łazienki. Jakub go wyprowadzi na spacer o północy. Uuu.
Syrop klonowy.
A potem łopatka do ręki i kop!
Ale ja już nie mam ducha. Bo mam trzy.
Hmm, uwielbiam naleśniki.
Ja też. Psst, Claude, nie zapomnij o syropie klonowym.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Start International Polska. Reżyseria Elżbieta Kopocińska-Bednarek. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka-Medek. Dźwięki montaż Hanna Makowska. Kierownik produkcji Elżbieta Araszkiewicz. W wersji polskiej udział wzięli Jakub Krzysztof Królak, Buford Kajetan Lewandowski, Mama Anna Apostolakis, Tata Paweł Szczesny, Emma Joanna Jabłczyńska, Noe Jonasz Tołopiło i inni. Śpiewali Anita Steciuk i Tomasz Steciuk.